Wytryśnie źródło. Kochani, to dzisiejsze nauczanie, zresztą tak też jak poprzednie, jest w oparciu, czy będzie w oparciu o te teksty biblijne, które usłyszeliśmy tydzień temu na spotkaniu modlitewnym i wierzę mocno, że przez te teksty, które otrzymaliśmy na spotkaniu modlitewnym, Pan Bóg chce pokazywać nam drogę, pokazuje nam drogę. Myślę, że to widzimy, jak On nam drogę pokazuje. I to te słowa, które tydzień temu otrzymaliśmy, za chwilę się im przyjrzymy, one są słowami, nie tylko są słowami obietnicy, czy wierzę, że są słowami obietnicy, ale wierzę też, że są przypomnieniem i wzmocnieniem obietnicy, którą Bóg tej wspólnocie daje. Wytryśnie źródło. Te słowa, czy ten temat tego nauczania wzięty jest z pierwszego tekstu, który się pojawił tydzień temu na spotkaniu, z księgi proroka Zachariasza, rozdział trzynasty, werset pierwszy. W owym dniu wytryśnie źródło dostępne dla domu Dawida i dla mieszkańców Jeruzalem na obmycia grzechu i zmazy. W owym dniu wytryśnie źródło. Prorok Zachariasz zapowiada, że będzie jakiś owy dzień, że wytryśnie jakieś źródło, że dom Dawida, mieszkańcy Jerozolimy zostaną obmyci z grzechów i zmaz. I wiecie, jest kilka miejsc, do których Biblia daje odnośniki, gdzie jeszcze jest mowa o, o źródle. I jeden z tych tekstów najbardziej poruszył moje serce. I widzicie go tutaj w takim mniejszym cytacie na slajdzie. Przy tym trzynaście, Zachariasz trzynaście jeden jest też właśnie gwiazdka, żeby zerknąć do kilku miejsc biblijnych. To w Biblii Tysiąclecia są takie przepisy. Między innymi Ezechiel czterdzieści siedem od jeden do dwunastu. To jest wizja proroka Ezechiela, kiedy Pan zaprowadził Ezechiela przed wejście do świątyni. I to, co widzimy tutaj, następnie zaprowadził mnie z powrotem przed wejście do świątyni, a oto wypływała woda spod progu świątyni w kierunku wschodnim. Nie będę czytał wszystkich dwunastu wersetów. Większość z was ten fragment zna. Jeżeli ktoś nie zna, odsyłam, zachęcam do przeczytania. To jest przepiękna wizja, gdzie ta woda, która wypływa spod progu świątyni w kierunku wschodnim, ten strumień rzeki robi się coraz głębszy, coraz głębszy. Tam prorok musi przechodzić. Najpierw woda jest po kostki, potem po kolana, potem po pas, a potem już nie może jej przejść, tak jest głęboka. I to, co mówi to słowo, ta wizja, Kiedy Ezechiel jest prowadzony wzdłuż brzegu tej rzeki, tam we wcześniejszych wersetach mamy jeszcze takie piękne słowo. Woda ta płynie na obszar wschodni wzdłuż stepów i rozlewa się w wodach słonych i wtedy wody jego stają się zdrowe. Wszystkie też istoty żyjące, od których tam się roi, dokądkolwiek potok wpłynie, pozostają przy życiu. Będą tam też niezliczone ryby. I tu mamy na slajdzie, dokądkolwiek dotrą te wody, wszystko będzie uzdrowione. Dokądkolwiek dotrą te wody, wszystko będzie uzdrowione. Kochani, ta wizja, którą miał Ezechiel, ta wizja jest figurą proroczą, ponieważ tą świątynią jest Chrystus. Tą świątynią jest Chrystus. Woda wypływa w kierunku wschodnim. I tutaj taki odnośnik, jeśli chodzi o kierunki, wschodzące słońce, słońce czy też wschód w Biblii jest zapowiedzią Chrystusa. Prorok Zachariasz, przepraszam, nie prorok Zachariasz, tylko ojciec Zachariasz, ojciec Jana Chrzciciela, kiedy Jan Chrzciciel się urodził, błogosławił Pana i mówił: nawiedzi nas z wysoka wschodzące słońce. W ten sposób nazwał Jezusa. Jezus został nazwany w tym kantyku Zachariasza wschodzącym słońcem. Słuchajcie, przez wieki, przez wieki chrześcijanie, no głównie katolicy, ciekawe jak ten kościół jest zbudowany, ale przez wieki katolicy budowali kościoły w ten sposób, że tam, gdzie jest tabernakulum, tam jest wschód. Tak jest zbudowana katedra w Gorzowie. Zwróćcie uwagę, jak pójdziecie rano na mszę świętą, to aż was razi, powinno was razić słońce, które wpada przez witraże, bo siedząc i patrząc w stronę ołtarza, patrzy się w stronę, w stronę wschodu. Wiele kościołów, tak, kościół w Paradyżu, tam gdzie jest nasz, mój kościół seminaryjny, tam gdzie kiedyś było seminarium. Wiele kościołów na świecie tak jest zbudowanych. Właśnie w myśl tego, tego proroctwa z, z ojca Zachariasza, nawiedzi nas z wysoka wschodzące słońce. Wschodzącym słońcem jest Jezus i wschodem jest Jezus. I tutaj ta świątynia, z której potok płynie w kierunku wschodnim u Ezechiela, to również jest Jezus. To jest zapowiedź Jezusa. I zobaczcie, oba, oba te teksty, i za chwileczkę zobaczymy kolejny, one tak naprawdę, tekst Zachariasza i tekst Ezechiela, mówią o Jezusie. Kiedy przebito mu bok i z boku wypłynęła krew i woda. To jest to źródło, którym jest obmycie grzechu i zmazy. To jest to źródło, z którego płynie rzeka łaski i wszędzie, gdzie ta rzeka łaski dotrze, wszystko będzie uzdrowione.
Dlaczego tak porusza mnie ten Ezechiel czterdzieści siedem? Ponieważ stali członkowie wspólnoty Rhema Christou, czy dawni, wiedzą, kiedy jeszcze w katedrze modliliśmy się w czasie adoracji w intencji domu, kilka razy, kilka razy, nie, nie raz po razie, ale w różnych odstępach, otrzymywaliśmy ten tekst, modląc się o dom dla naszej wspólnoty, o dom Rhema Christou. I Pan dawał właśnie to słowo, że będzie taki dom, z którego będzie wypływał strumień łaski i wszędzie, gdzie ta łaska dotrze, wszystko będzie uzdrowione. I to słowo z Ezechiela potwierdza też to proroctwo, które kiedyś jedna z naszych sióstr przekazała czy otrzymała w czasie szkoły charyzmatów, że będzie w Gorzowie taki dom. I widziała to w wizji, że stoi dom, a z niego wypływa strumień i płynie. A potem otrzymywaliśmy ten tekst z Ezechiela. I wierzę, że to słowo z Ezechiela mówi o domu Rhema Christou, który powstaje, i mówi też o naszej wspólnocie. My też mamy być tą świątynią. My mamy być tą świątynią, w której mieszka Jezus i przez nas ma wypływać ten strumień łaski. I wszędzie, gdzie on dotrze, to wszystko będzie uzdrowione. Amen? Amen. To są obietnice, jak to, co wam powiedziałem na początku nauczania. Ja widzę w tych słowach, jak Pan przypomina naszej wspólnocie obietnice, które nam złożył kilkanaście lat temu. Kilkanaście lat temu. A On ciągle przypomina. Niektórzy już odeszli, niektórzy przyszli potem i też już odeszli, niektórzy jeszcze trwają, przychodzą nowi. A Pan związał swoje obietnice, a On jest Bogiem wiernym. I zobaczcie, tydzień temu nam dał to słowo. W owym dniu wytryśnie źródło, dostępne dla wszystkich. I wierzę, że wiecie, tak to widzę w ogóle w takiej proroczej perspektywie, że to jest też powołanie naszej wspólnoty, aby ludzie mogli tu przychodzić i doświadczać obmycia z grzechu, obmycia z wszelkiej niewoli, uwolnienia. Wiecie, zakończyliśmy, czy trwają jeszcze, uczestnicy, uczestnicy seminariów jeszcze przeżywają swój ostatni tydzień, modląc się z notatnikiem, ale mieliśmy teraz w poniedziałek zakończenie seminariów. Wiecie, po raz kolejny drżało, skakało z radości moje serce, kiedy słyszałem świadectwa i w wielu świadectwach było właśnie to, co, co było dla ciebie największym przeżyciem? Spowiedź generalna, spowiedź z całego życia, kiedy wszystko ze mnie uf, spadło. Jestem wolny, jestem wolna, to wszystko jest za mną. Wiecie, w tych warunkach, jakie mamy i w takim stanie wspólnoty, jakim jesteśmy, nie jest łatwo podjąć takie wezwanie, poprowadzić seminaria, prawda? Nie jest łatwo. Patrzę tutaj na, na ekipę.
Nie jest łatwo, ale stanęliśmy z tym, co mamy. Pięć chlebów, dwie ryby, tak mało. A Bóg po raz kolejny pokazał, że kiedy głosimy Jego słowo, to nagle On otwiera swoje serce, wypływa rzeka łaski, ludzie są uwalniani od grzechów, ludzie doświadczają uzdrowienia wewnętrznego, ludzie doświadczają przemiany. Nasze siostry, nasi bracia narodzili się na nowo w czasie tych seminariów. A wierzę, że to, co my teraz robimy i to, co my teraz oglądamy, to jest dopiero początek. Początek, bo w tej, w tej wizji Ezechiela jest to, że rzeka była najpierw do kostek, potem była do kolan, potem była do pasa, potem była już tak głęboka, że nie dało rady przejść. Jak popłynie ten strumień łaski, to aż się boi. Jak my to wszystko tutaj... Ale wierzę, wierzę, że też Pan Bóg chce nas uformować, byśmy pomagali naszym siostrom, braciom wejść do tej rzeki łaski. Byśmy pomagali im wejść, by zostali obmyci z grzechów, uzdrowieni, uwolnieni. Amen? Więc zobaczcie, to jest słowo obietnicy, której sami doświadczamy, a jednocześnie mamy być narzędziem w wypełnieniu tej obietnicy. I drugi tekst ze spotkania, to jest ten, o którym mówiłem dzisiaj na początku spotkania, że przejrzą oczy niewidomych, uszy głuchych się otworzą, chromy wyskoczy jak jeleń, język niemych wesoło krzyknie i zobaczcie końcówkę wersetu szóstego. Bo trysną zdroje wód na pustyni i strumienie na stepie. Spieczona ziemia zmieni się w pojezierze. Słuchajcie, dawno tak nie było, żebyśmy na spotkaniu modlitewnym mieli jeden tekst i drugi, jeden po drugim. Ja wam cofnę. W owym dniu wytryśnie źródło i drugi tekst, bo trysną zdroje wód na pustyni. A jeśli Bóg coś mówi dwa razy, to to jest ważne. To to jest ważne. Kiedy On coś, On coś w ten sposób tak podkreśla. Mamy po polsku w Ewangelii Świętego Jana: zaprawdę, zaprawdę powiadam wam. Po hebrajsku, tam, czy po grecku, przepraszam, w Nowym Testamencie jest amen, amen, lego soi. Amen, amen, mówię wam. Nie? Kiedy Jezus coś dwa razy podkreślał, zobaczcie, jak On bardzo chciał, żeby nie mówił tylko zaprawdę wam powiadam. Amen, amen. Dwa razy do nas Bóg powiedział tydzień temu. W owym dniu wytryśnie źródło, trysną zdroje wód na pustyni. I zobaczcie, znowu się to powtarza. Sami tego możemy doświadczać, że nasze oczy się otwierają, uszy się otwierają, że odzyskujemy zdrowie. To, co mówiłem na początku spotkania, te potwierdzone świadectwa, potwierdz- znaczy świadectwa potwierdzające słowa poznania. Wierzę, że my najpierw na sobie możemy doświadczyć tego, tych uzdrowień, ale potem mamy pomóc innym wejść do tej rzeki łaski, by, werset piąty, przejrzały oczy niewidomych, uszy głuchych się otworzyły, żeby chromy wyskoczył jak jeleń, aby ci, którzy nie potrafili uwielbiać, aby język niemych wesoło wykrzyknął. I zobaczcie te dwa teksty, i Zachariasz, i Izajasz to są proroctwa. Już wam powiedziałem, że one się wypełniają w Jezusie, ale żebyśmy o tym nie zapomnieli, to tydzień temu na spotkaniu, yy, trzeci tekst, jaki padł na spotkaniu, Jan dziesięć, jedenaście. Dobry pasterz daje życie swoje za owce. Po tych dwóch tekstach, że wytryśnie źródło, usłyszeliśmy, jak Jezus mówi, oddam za was życie. Czyli pokazał nam na swoje serce, które się otworzy, na tą rzekę łaski. Kolejny tekst, który otrzymaliśmy, Dzieje Apostolskie, rozdział piąty. I tu są już takie dwa ciekawe wątki, bo z jednej strony jest to wezwanie, kiedy Piotr i Jan są uwięzieni. Mamy werset osiem, dziewiętnasty. W nocy anioł pański otworzył bramę więzienia, wyprowadziwszy ich, powiedział: idźcie i głoście w świątyni ludowi wszystkie słowa tego życia. Widzimy, że to jest też zadanie dla nas. Głoście słowa życia. Głoście słowo, głoście kerygmat, prowadźcie seminaria, prowadźcie kurs początek, prowadźcie ewangelizację, głoście słowo, bo to słowo jest życiem. Ale jednocześnie, amen, ale jednocześnie zobaczcie, co głosili apostołowie. Werset trzydziesty. Stanęli, kiedy właśnie mieli z tymi pretensjami, że w ogóle zdziwieni ich, kiedy ich tam przyprowadzili na nowo. Piotr mówi, nie będziemy się was słuchać, trzeba bardziej słuchać Boga niż ludzi. I mówi, Bóg naszych ojców wskrzesił Jezusa, którego straciliście, zawiesiwszy na drzewie. Zobaczcie, to jest też taki ciąg, cofnę jeszcze raz. Dobry pasterz daje życie swoje za owce i jednocześnie Bóg naszych ojców wskrzesił Jezusa, który był zabity na drzewie krzyża. Te teksty Jan i Dzieje pokazują nam Jezusa na krzyżu. Pokazują nam Jezusa, który ma serce otwarte włócznią, a jednocześnie jest już w tym właśnie to piękne wezwanie, że mamy być tymi, którzy głoszą słowa życia. Sami tego możemy doświadczać, jesteśmy do tego zaproszeni, ale jesteśmy zaproszeni dalej, żeby to głosić. Kolejne słowo jest ciekawe w kontekście też dziejów, no bo tutaj w dziejach widzimy, jak Piotr i Jan są aresztowani, potem są ubiczowani, no, są prześladowani z powodu tego, że głoszą słowo. I wiecie, w tym momencie, kiedy stajemy do walki o Królestwo Boże, kiedy będziemy głosić, prowadzić kolejne seminaria, kolejny kurs początek, kiedy będziemy prowadzić kolejną mszę z modlitwą o uzdrowienie i kolejną, i kolejną, i będą ludzie wyzwalani z mocy złego, on będzie się złościł. Będzie się złościł i będą przeciwności. Tak jak tutaj byli prześladowani z powodu głoszenia Ewangelii. Kolejny tekst, jaki otrzymaliśmy, to po to, żebyśmy pamiętali, żeby się nie zniechęcać, jak będzie trudno. Za pełną radość poczytujcie to sobie, bracia moi, ilekroć spadają na was różne doświadczenia. Na kogo z was spadły ostatnio jakieś doświadczenia? Różne. Ręka do góry.
Kto miał jakieś różne doświadczenia? To popatrzcie teraz na ten tekst. Poczytujcie to za pełną radość. <laughs> Poczytujcie to za pełną radość. Wiecie, to oczywiście na trzy cztery nie da rady się ucieszyć, kiedy przychodzą ciężkie doświadczenia. To Duch Święty daje tą radość, że skoro idę za Jezusem, to toczy się walka. Ale Pan w tym, nas w tym słowie rzeczywiście uprzedza, przygotowuje, żebyśmy byli wytrwali. Werset trzeci. Wiedzcie, że to, co wystawia waszą wiarę na próbę, rodzi wytrwałość. Wytrwałość zaś winna być dziełem doskonałym, abyście byli doskonali, nienaganni, w niczym nie wykazując braków. Mówiąc prościej, Pan mówi, Jezus mówi do mnie, do ciebie, nie daj się, nie daj się, nie daj się. I zaprasza nas, byśmy wypełnili Jego słowo. Usłyszeliśmy tydzień, na spotkaniu, tydzień temu na spotkaniu fragment z zakończenia trzeciego rozdziału Marka, kiedy mówią Jezusowi, mama i twoi krewni przyszli, a Jezus mówi, werset trzydziesty piąty, kto, wcześniej trzydziesty czwarty, oto moja matka i moi bracia, bo kto pełni wolę Bożą, ten mi jest bratem, siostrą i matką. I celowo tu umieściłem paralelny tekst z Ewangelii Łukasza. Popatrzcie, jak się minimalnie różni. Moją matką i moimi braćmi są ci, którzy słuchają Słowa Bożego i wypełniają je. Tydzień temu już o tym mówiłem, dwa tygodnie temu i wcześniej też. Praktycznie jakby tak sięgnąć wstecz, Monika mówiła o słuchaniu słowa, Ewelinka, jak miała nauczanie z durszlakiem, mówiła o słuchaniu słowa. A to było kiedy? W styczniu, w lutym. Popatrzcie, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, mamy już czerwiec, a Pan cały czas co, co do nas mówi? Słuchajcie słowa i wypełniajcie je. Słuchajcie słowa i wypełniajcie je. Kochani, wierzę, że w tym wezwaniu do słuchania słowa i wypełnianiu yy, Pan nam pokazuje, co robić, żeby wypełniło się to, co widzimy raz jeszcze w tym tekście. Wytryśnie źródło. Wytryśnie źródło. I wszędzie, gdzie dotrzą, do, dotrze to źródło, ta rzeka łaski, wszystko będzie uzdrowione. Wierzę, że Pan mówi te dwie rzeczy. Najpierw przyjmij tą łaskę. Wierzę, że do nas tu obecnych, do tych, którzy też oglądają ten film, Pan kieruje właśnie to swoje orędzie. Przyjmij moją łaskę, wejdź do rzeki łaski, zanurz się w mojej krwi i wodzie. Przyjmij uwolnienie z grzechów, przyjmij uzdrowienie wewnętrzne, przyjmij napełnienie moim duchem. Wejdź do rzeki łaski. Ja odbuduję ciebie w tym każdym aspekcie, który wymagasz odbudowania. To jest jeden krok, ale drugi, Pan mówi do nas jako do wspólnoty. Bądźcie gotowi Bądźcie gotowi, formujcie się, nabierajcie sił, by pomagać innym wchodzić do tej rzeki łaski. Słuchajcie mego słowa i wypełniajcie je, bo już niebawem, w owym dniu, wytryśnie źródło dostępne dla wszystkich. Amen. Niech się to słowo dla nas wypełni. Panie, przyjmujemy z wiarą Twoje obietnice i czekamy na ich wypełnienie. Amen.